Sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Mszanie Dolnej poszukuje wolontariuszy, którzy wsparliby trzydziesty drugi finał. Czasu jest niewiele, bo tylko do piętnastego grudnia.
Myślę, że najlepiej, żeby się pojawili tutaj u nas, bo to wtedy jakby można szybciutko zaktualizować zdjęcie, jeśli ktoś już wcześniej brał udział. Ewentualnie jeśli ktoś brał wcześniej udział w zeszłym roku czy dwa lata temu, może też zadzwonić do nas, wystarczy, że poda numer PESEL i my wtedy zarejestrujemy w bazie i później pojawi się tylko raz, żeby podpisać dokumenty.
Również ci wolontariusze z powiatu limanowskiego, z naszego terenu, absolutnie mogą się czuć bardzo dobrze, mogą być dumni z tego, że uczestniczą w tej inicjatywie. I myślę, że nie jest to bez znaczenia na pewno przy rozdziale pewnie tego sprzętu, że tam, gdzie te wyniki są dobre, no jest jakby pewnie łatwiej podejmować decyzję, gdzie ten sprzęt przekazywać, dlatego że to nie jest tak, jak już mówiłem, powiedziałem na początku, że ten sprzęt trafia do każdego szpitala.
Przygotowania do tej orkiestry, do tego trzydziestego finału trwają. Już pewnie plan jakiś na ten finał macie, ale też chyba taki apel do tych, którzy no, mogą udostępnić swoje miejsce w jakimś zakładzie usługowym, w sklepie, po to, żeby właśnie ze sztabu w Mszanie Dolnej znalazła się taka puszka stacjonarna.
Tak, w zeszłym roku tych puszek było sporo, yy, powiedziałbym, że taka rekordowa ilość. Yy, no, chcielibyśmy, żeby w tym roku również taka możliwość, znaczy yy, wiemy, że taka możliwość jest i informujemy o tym na, w naszych mediach społecznościowych, ale również za, za pośrednictwem waszej telewizji chcielibyśmy zaprosić tych, którzy chcieliby, żeby taka puszka się pojawiła u nich gdzieś tam, nie wiem, tak jak powiedział pan wcześniej, w zakładzie pracy, czy, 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 czy w sklepie, czy, czy w jakimś punkcie usługowym.
trzydziesty drugi finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy odbędzie się już dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Mottem akcji jest Tu wszystko gra OK. Orkiestra będzie zbierała środki w ramach akcji Płuca po pandemii gramy dla dzieci i dorosłych.